Dzięki. O ty kurwa.
No jest. Biegnie przygotowany, jedną ręką na piskach w zakręt w prawo, kurwa jego mać. Obory narobił więcej niż w ogóle chce. Dalej z ręką na lewarku jedzie. Kurwa, stary. Albo to zaczniesz kontrolować.
No bo pomigał mi już się ten.
No i kurwa bieg nawet nie wrzucony, kurwa, a ręka na lewarku, kurwa. I się pojebało po prostu, no.
Potitał mi, a mówię, to trzeba szybko wjechać.
Jezus Maria. Co to się kurwa dzieje, matko. A wiesz, do ilu się rozpędziłeś najbardziej teraz?
50 coś.
Do 60.
A był dźwięk, myśmy ze 120 lecieli.
No.
I tak dźwięk jest taki, kurwa, tu telepie tą kierownicę, a wszyscy nas wyprzedzają.
No.
Bez dźwięku żadnego.
Dokładnie. Nie musisz, no jak? No przecież mamy pierwszeństwo, jesteśmy na drodze głównej.
A te tramwaje?
Tutaj pieszo, uwaga.
Kurwa jebana.
Jaki bezczelny, kurwa. Na skrzyżowaniu, przed przejściem dla pieszych nas wyprzedził. Wjechał przed koła, kurwa, zaczął hamować. Tu jest klakson, panie, na takich gadżetów, no.
A ja myślałem, czy mu nie jebnąć przypadkiem.
<laughs> Czy tak jakby od lewej?
W lewo?
W lewo.
Tam?
Tam.
Stąd?
Stąd.
Nie.
Tak.
Jak?
Tu.
Tu?
Od lewej. Dobra. Okej, to pan teraz idzie do okienka. Zapisuje się pan na nowy egzamin. Witam, dzień dobry. Egzamin drugi, proszę.
Na kiedy są terminy?
Nie ma, proszę pana, kurwa. Trzy razy pan nie zdaje, kurwa, i ma pan bana, kurwa, na 5 lat.
Głupio wyszło. Dobrze, to dopiero drugi raz. Można?
Można, można. Nie mam za wiele czasu, tam następni czekają.
Jasne, to ja jadę. Psia jucha, najechałem ciemno w ogóle, buro i chuj, no nie widać nic.
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
O ten kutas, nie chcę mi wejść.
O, ten kutas nie chce mi wejść.
Nie, nie mogę jedynki wbić.
Jest już jedynka, już bardziej nie dasz jedynki.
A jest.
No i wszystko, kurwa, się, i cała płynność poszła się jebać, kurwa.
Zrobiłem tak, że się przy dużej prędkości wywaliłem.
Jedziemy. Nie, on nie ma gdzie jechać, popatrz się.
No je. O kurwa, gdzie nie ma.
No to chciałeś puścić.
A sobie.
Ech, narobił, kurwa, wycieraczki, wszystko naraz, jedynka.
Ostrożnie, ostrożnie. Ryzykował tych zgaśnięć takich, że coś tam topniesz w hamulec. Jadę powolutku, gdzieś może coś wymanewrować. Gdzie ty tam się za babami rozglądasz, kurwa?
No nie, tu nowy budynek jest inwestycja.
Progów nie widzisz potem. Nowy budynek. Tu, popatrz, jest miejsce.
Zanim.
Tu jest miejsce. Musisz się kierunkiem oczywiście wyjechać. Nie wjebać się w kurwa, cię pieruna, w dupce się na krawężniach.
<clears throat> Nie tak to miało wyglądać. Ale dzisiaj inaczej, co? Inne życie już po tym weekendzie takie...
Inne, tak. Nie, no mówię ci, ja...
Kurwa, i to pagoda, i człowiek wymęczony, i ten... A tak ciągnie się te 2 dni, ta sobota.
Pagoda, kurwa.
Pagoda, tak powiedziałem? A był z tego wypadku?
Filmik z testu. O kurwa, teraz to sprzęgło stało, dałeś jedynkę.
Nie no, jak jedynkę?
No, poczułeś.
Serio?
No tak, biłeś jedynkę. No kurwa, toś wymyślił, panie, mocno pod zakaz.
No, porwało.
A no, sprzęgło dociśnij tam, sprzęgło, bo ja...
Gdzie ono jest, bo ja nie czuję.
No ja je wcisnąłem. Okej, znajdź se teraz je. O kurwa, nie, dzisiaj to chyba będzie przy tobie to sprzęgło, bo ja już słyszę, kurwa, od tego łuku, że to sprzęgło zaczyna wchodzić w czwartą fazę dźwięku, kurwa. Mury sprzęgło. Ale to stało, Jezus Maria. Uff.
Nie, do jutra to już nie będzie tego.
Dasz sobie radę tam?
Skaszony. Uwaga, zapierdalam!
Głowa na boki się rozgląda. A chuj wie, czy im się nie pojebało. Przejeżdżasz przez przejazd kolejowy. Nie ma, zawsze musisz odwrócić głowę. Pani, że nie ma świateł? Pani niezainteresowana. Światła. <laughs> Możliwe, że nie zaskoczyła nawet. Po prostu chciała pomachać, no to pomachała.
No, ale włączyła.
Tak? No i super.
No.
Patrzy się dalej na ciebie, wpadło jej w oko.
Tak? Dobre, dobre. Może chce się ścigać.
No.
<laughs>
A, widziałeś? Jak ci wyleciała na ambicje? Ty, majster, bo aż się gaz zaprotestował i wyłączył.